Karta na dziś to mag. Mamy niedzielę, drugi dzień listopada. Proszę Państwa, tak po pierwszym listopada, jak się pojawia taka karta w następnym dniu, to okoliczności przywołują nas do tego, abyśmy w końcu dzisiaj przemyśleli absolutnie wszystko to, co dotyczyło wczoraj, to do, do, do naszych rozmów, do naszych spotkań. Tarot mówi o tym, abyście Państwo mądrze, bo mag jest kartą mądrzości, mądrości, umiejętności wykorzystania wszystkich możliwości, jakie, jakie się ma. Namawia tarot Państwa do tego, abyście Państwo mądrze wykorzystali kontakty i spotkania, które Państwo na pewno zetknęli się z ludźmi na, na, na cmentarzach, abyście Państwo bardzo mądrze e, rozmawiali z dawno niewidzianymi krewnymi. To jest taki czas, kiedy w zasadzie trzeba wykazać się ogromnym taktem, nie tylko wiedzą, ale i taktem i taką, powiedziałabym, e, świadomością, że żyjemy w określonym przedziale, powiedziałabym, no, ludzkim, tak? Tarot namawia, bądź mądry, nie daj się ponieść emocjom, raczej posłuchaj, bo dowiesz się ciekawych rzeczy. Karta intelektualnej rozrywki, o ile to w ogóle można rozrywką nazwać, niż bardziej jakichś fizycznych działań. Po prostu posłuchajmy tego, co chcą nam inni powiedzieć i zastanówmy się nad tym. Oczywiście polecamy się dobra wróżba kropka p l.